Któż nas może odłączyć od miłości Jezusa? Utrapienie, ucisk, prześladowania, głód, miecz, niebezpieczeństwo? Ale jak to jest napisane? Z powodu Ciebie, Jezu Chryste, zabijają nas przez cały dzień. Uważają nas za owce przeznaczone na rzeź. Ale we wszystkim tym odnosimy pełne zwycięstwo.
Za Płockiem oglądałem relację z waszej modlitwy, którą prowadził ksiądz Dominik. Ogromnie wzruszająca ta relacja ojców z dziećmi, wzajemna modlitwa za siebie. Ja tego nigdy w życiu nie doświadczyłem, dlatego wam tego gratuluję i strzeżcie tego, bo to jest dar Boży, to jest łaska, ale to jest też wasz trud, wasza praca, wasz wysiłek. I tak trzymać, trzeba to kontynuować. I też bardzo dziękuję za to, że nie wstydzicie się o tym mówić, że jesteście gotowi to zamanifestować i pokazać nie tylko na ulicach Płocka, ale w innym miejscu. Kto ma o tym mówić, że jest szczęśliwy, bo ma życie wieczne? Ten, kto tego doświadcza.
On przychodzi do nas w Komunii Świętej, w sakramentach świętych. Do was szczególnie w sakramencie małżeństwa, w sakramencie miłości, którego sobie nawzajem udzieliliście, albo do którego się przygotowujecie. Wierzysz, że się narodził w Betlejem? Ale biada, gdyby nie narodził się w tobie, w twojej rodzinie, w twoim małżeństwie. Okazuj miłość swojej żonie, żona mężowi, dzieciom, dzieci rodzicom. Wtedy zawsze jest Boże Narodzenie, jak mówiła święta Matka Teresa z Kalkuty. Okazuj miłość bratu w kapłaństwie, w życiu zakonnym, siostrze w życiu zakonnym. Wtedy zawsze jest Boże Narodzenie. Maryja jest matką miłosierdzia. Ona przynosi nam Jezusa i ona mówi: uczyńcie wszystko, cokolwiek powie wam mój Syn. I na koniec, a Jezus mówi: nikt nie ma większej miłości od tej, jeśli ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeśli tak czynicie. Amen.